Civic Type R. Sponsorowana przez Mrówkę, ale pędzą z szybkością światła. Sponsor zacny, firma Tytan, pracowałem tam kiedyś, więc mam duży sentyment. Budowlane firmy. Dlaczego takie firmy? Zawsze chciałem cię zadać pytanie.
Pracuję w firmie budowlanej, no i dzięki temu udaje się pozyskać właśnie sponsorów z tej branży.
Czyli y, można pracować w firmie, który, y, z firmami, które wspomagają pasję. To jest twoja pasja, na pewno nie jest to źródło dochodu niestety. Y, pewnie byś chciał być Sebastianem Loebem polskich rajdów, ale no jeszcze troszkę chyba brakuje firm tak bogatych. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia na mecie, panowie. Piotr Kalinowski.
Grzesiek, y, udało się dojechać na bardzo dobrym miejscu. Jak to wyglądało ze środka u was?
No tak, jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni, że udało się dojechać do mety. Od drugiego O S-u nieco z duszą na ramieniu podróżowaliśmy. Awarii uległa na początku dwójka, znaczy w zasadzie dwójka tak się skończyło. No ale mogła, mogła ta awaria się pogłębiać, więc jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy tutaj, że jesteśmy na mecie i z fajnym wynikiem.
Jaki plan na kolejny start?
No planujemy Sopot i wycieczkę nad, nad morze.
Gratulacje.
Dziękuję.
Grzegorz, korzystając z okazji, że już dostałeś gratulacje od Marka, kilka słów na temat Twoich wrażeń z rajdu karkonoskiego, z dzisiejszych odcinków specjalnych.
No jak co roku rajd karkonoski przysparza wielu wrażeń. Bardzo lubię tę eliminację. Jesteśmy zadowoleni z wyniku. Od drugiego O S jechaliśmy z awarią drugiego biegu. Cieszymy się bardzo, że udało nam się dowieść, że tak powiem, ten wynik do mety.
Super, gratulujemy. Rozumiem, że również startujecie pierwszy raz i rozumiem, że będziecie również wracać jeszcze wielokrotnie na trasy rajdu karkonoskiego.
Zdecydowanie, to nie nasz pierwszy start, to chyba trzeci. Bardzo lubię tę eliminację, więc na pewno się tutaj znowu pojawi.
Świetnie, gratulujemy tutaj wyniku. Grzegorz Musz, Bogusław Browiński, panowie również otrzymują nagrodę od Kroniki Fotograficznej Polskich Rajdów. Dwa albumy dokumentujące historię rajdów. Serdeczne brawa i gratulacje dla chłopaków. Wielkie brawa! Grzegorz Musz, Bogusław Browiński, Honda Civic Type R, drugie miejsce w klasyfikacji generalnej rajdowego Pucharu Polski.